O 9:50 dyżurny w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu odebrał zgłoszenie o wypadku, do którego doszło na terenie budowy galerii handlowej w Sieradzu. Ważący około 2 ton betonowy słup przewrócił się na stojącego w wykopie pracownika.
Najprawdopodobniej ten element betonowy nie był jeszcze zamontowany na stałe i podczas zdejmowania zabezpieczeń tego elementu właściwie doszło do tego zdarzenia.
Wsporniki hydrauliczne powinny być zdjęte dopiero po tym, jak kilkumetrowy element konstrukcji budynku będzie trwale związany z podłożem. Nieoficjalnie wiadomo, że pracownik zdjął jeden z nich zbyt wcześnie. Prawdopodobnie to właśnie doprowadziło do tragedii. Betonowy słup uderzył mężczyznę w głowę. Na miejsce natychmiast przyjechała karetka. Ratownicy niewiele jednak mogli zrobić.
Ja bym nazwał to zgonem na miejscu, ponieważ betonowy, kilkutonowy słup spadł na niego, przewrócił się na niego, ściśle biorąc, a uderzył go bezpośrednio w głowę, więc głowa została całkowicie zmiażdżona.
Mieszkaniec Lubonia w województwie wielkopolskim nie miał szans na przeżycie. Mimo trwającej 50 minut reanimacji mężczyzna zmarł.
No próbowaliśmy, bo to jest człowiek, który ma 30 lat niecałe i no, sumienie nam nie pozwala nie podjąć czynności nawet w takiej beznadziejnej sytuacji jak ta.
W rzeczywistości pracownik wielkopolskiej firmy stawiającej konstrukcję galerii handlowej miał 35 lat. Kierownik budowy odmówił komentarza przed kamerą do czasu wyjaśnienia sprawy przez prokuraturę i Państwową Inspekcję Pracy.
Jeżeli by zrobił pracownik coś nie tak, to pytanie dlaczego? Czy zrobił to mając świadomość, czy zrobił to w nieświadomości? Na przykład można przyjąć, że nie znał dokładnie procedur, nie został poinformowany, nie przekazano mu instrukcji. No wówczas tutaj należałoby się doszukiwać winy po stronie pracodawcy.
Państwowa Inspekcja Pracy sprawdza też, czy ofiara wypadku była zatrudniona legalnie. Jeśli nie, sprawa może trafić do sądu.